Jubileuszowe retro spotkanie miało wyjątkowy przebieg. Uczestnicy spotkali się w Kamienicy Glogierów, czyli miejscu, w którym po drugiej wojnie światowej działała Wolna Szkoła Rysunku, Malarstwa i Rzeźby Wacława Dobrowolskiego, a następnie Państwowe Ognisko Muzyczne. W latach dziewięćdziesiątych mieściła się tam Miejska Pracownia Urbanistyczna.
Udało się nam otworzyć nową przestrzeń, przestrzeń Kamienicy Glogierów. Bardzo chcieliśmy, dziękujemy bardzo za życzliwość właścicielom, pokazać Państwu, jak wyglądają budynki radomskie, jak wyglądają też radomskie podwórka, piwnice, kulisy powiedzmy, to czego zwykle nie widzimy z frontu ulicy.
Uczestnicy retrospotkania podzielili się na trzy grupy. Po Kamienicy Glogierów oprowadzali Andrzej Bińkowski, współwłaściciel budynku, Rafał Glogier oraz Paweł Puton z Resursy Obywatelskiej. Uczestnicy mogli zobaczyć między innymi pomieszczenia mieszkalne, ale też obejść cały budynek piwnicami. U niektórych wycieczka przywróciła wspomnienia z dawnych lat.
Moje pierwsze spotkanie, że tak powiem, z tą kamienicą było jeszcze jak byłam w szkole średniej i przez półtora roku chodziłam jeszcze do, do, na, do ogniska plastycznego. To było pierwsze spotkanie jako jeszcze młodej dziewczyny, takiej piętnasto-szesnastoletniej. No potem troszkę tak odbiegłam, inne zainteresowania. No i drugie spotkanie to już było po moich studiach i to już, już, już pracowałam trochę w szkołach, ale tutaj też właśnie dyrektor Stan już przeszedł na emeryturę, jeszcze troszkę prowadził zajęć z fotografii, a mnie jako historykowi sztuki powierzono tutaj naukę dzieci.
Historia Kamienicy Glogierów sięga tysiąc dziewięćset czternastego roku. Mieszkał tam ówczesny wiceprezydent Radomia Maciej Glogier. Autorem projektu architektonicznego Domu Glogierów był Józef Pius Dziekoński, jeden z czołowych przedstawicieli polskiego historyzmu, autor neogotyckiego stojącego nieopodal kościoła mariackiego.